Hej, hej, hej.
Hej, hej, hej.
Hej, hej, hej.
Hej, hej, hej.
Hej, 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 ja was witam bardzo serdecznie, ja jestem bonkol i dzisiaj ponownie jesteśmy w kuchni, ale dzisiaj zrobimy test. Ostatnio bardzo popularne są na YouTubie różnego rodzaju testy jedzeniowe, żywieniowe, więc generalnie nie mamy problemu, możemy pójść do marketu, kupić sobie lasagne, możemy kupić sobie pierogi mrożone, możemy kupić sobie zapiekankę i ją wytestować, tak? Abyście wy, widzowie, wiedzieli, czy warto kupić, czy też nie. No i też dzisiaj kupiłem sobie zapiekankę, ale to nie są zwykłe zapiekanki, ponieważ to są zapiekanki najlepsze na świecie. Zapiekanka ta kosztowała 3,99 za dwie sztuki, czyli można powiedzieć śmiało, że tutaj powiedzmy sztuka kosztowała niecałe 2 zł. A dlaczego uważam, że to jest zapiekanka najlepsza na świecie? Ponieważ tutaj jest napisane zapiekanka z pieczarkami, najlepsza na świecie. Spróbuj, na pewno nie pożałujesz. Oczywiście składniki są, należy spożyć do... I akurat dzisiaj jest ten dzień, także myślę, że jeszcze dzisiaj będzie dobre, bo jutro pewnie jakbym nagrywał już po północy, to by było nie do zjedzenia. Ale teraz jest pytanie, czy są jakieś w ogóle jakieś takie regulacje prawne, są jakieś rankingi, że faktycznie można stwierdzić, czy dana zapiekanka jest najlepsza na świecie? Znaczy poszukam w internecie, bo generalnie jeżeli coś nie istnieje w internecie, to tego nie ma. Dobra, wpiszemy sobie w Google Grafika najlepsza zapiekanka na świecie. Enter. Dobra. No i dobra, no i mamy, no i widzicie. I tu jest zapiekanka i jest w sumie nawet podobna do mojej. Chyba nawet cena ta sama. Jest Magda Gessler, order najlepszej zapiekanki, królowej zapiekanek, Magda Gessler. Nie no, to ja przystępuję do testowania. No w takim razie wszystko jasne. Okej, generalnie wychodzi na to, że faktycznie to musi być najlepsza na świecie zapiekanka. No i nie mamy tutaj instrukcji, w jakiej temperaturze powinniśmy to przygotowywać. Jedynie mamy tutaj napisy, że skład to jest mąka pszenna, sos, a bułka pszenna, sos pomidorowy, pieczarki, cebula, zioła, przyprawy, sól, ser żółty. No i tyle. Mamy jeszcze tutaj producenta. No i tak to wygląda. Generalnie piękna, bo mi się wydaje, że bardzo oryginalna tutaj jest prezentacja tej zapiekanki. Mało która zapiekanka w ten sposób wygląda. Dosyć dużo sera. Zaraz to otworzymy i zobaczymy. Oczywiście opakowanie też powinno być zrecenzowane, bardzo fajne. Było sterylnie zapakowane, nie było tutaj żadnego powietrza. Zapiekanka pierwsza wygląda niesamowicie okazale, pięknie wygląda. Zapiekanka druga też, słuchajcie, nie odstaje swoją prezencją, ponieważ też bardzo ładnie wygląda. Widać, że tutaj jest dużo sera, są pieczarki, jest ten sos, bułka pszenna. Niesamowicie dobrze oczywiście tutaj ciasto dobrane, bo jak widzicie, jeżeli ktoś by na przykład nie lubił tego wierzchniego tutaj nadzienia, może bezpośrednio sobie po prostu je wyciągnąć i wystarczy, że podgrzejecie samą bułkę. Jak słyszycie, pracuje już piekarnik, także będę musiał improwizować, ponieważ na opakowaniu nie mieliśmy informacji, jak ta zapiekanka powinna być przygotowana.
No, tutaj musimy się odwołać do naszego doświadczenia, czyli jak cokolwiek piekliśmy, robiliśmy w piekarniku, to wiemy mniej więcej, ile co powinno się przygotowywać. Patrząc tutaj też na zapiekankę, widać, że jest ser żółty, pieczarki już są wstępnie przyprawione, bułka też przecież jest upieczona. Wystarczy to tylko i wyłącznie przygrzać, także myślę, że jakieś 5 minut w powiedzmy 340 albo nawet 450 stopniach Celsjusza będzie w sam raz. A czekajcie, zapomniałem o ujęciu z piekarnika. Ech, chyba będzie dobre, co? Tak się prezentują nasze zapiekanki. Może by się komuś wydawało, że tutaj są faktycznie gdzieś tam spalone, przypieczone za bardzo, no ale nie dostaliśmy jakichś jednoznacznych informacji, wskazówek, ile czasu, w jakiej temperaturze powinno się to wszystko piec. No ale jeżeli to jest najlepsza zapiekanka, to ona powinna być, jak to się mówi, debiloodporna, czyli nawet powinna smakować w takiej oto formie, troszkę przypieczonej, ale jednak już przygotowanej. Także przystępujemy do degustacji. Oczywiście nie używamy żadnych ketchupów, sosów i tak dalej, no bo wtedy by był nierzetelny test. No, jak można zobaczyć, zapiekanka jest ładnie już przygotowana, ser roztopiony, pieczarki podgrzane, chrupiąca bułka, niesamowicie estetyczna, więc przystępujemy teraz do sprawdzenia. Coś mi to przypomina. Co tu dużo mówić? Moi drodzy, zapiekanka wyglądała jak gówno. Smakuje jak stary papier toaletowy, który się już wymoczył, a następnie wysuszył i stwardniał. Wygląda też nieciekawie. Ale wiecie, co w tym jest najgorsze? Że i tak to zjem. Bo już w końcu wydałem pieniądze, przygotowałem i jestem głodny. I na tym polegają fast foody. Nie szczymia, po prostu nie szczymia. To jest... Chyba wolę zjeść cebulę. To jest okropne. Muszę to czymś zagryźć. Chyba cebulą. Teraz to jest okej.